Cześć, tutaj ja, J Matysiook, ze mną jest Domin dziesięć.
Siemanko.
I dzisiaj zaczynamy y, pierwszy odcinek, zagrajmy Skywars. Y, także widzimy się na mapie. Także jesteśmy na mapie i gramy. Tak, y, do, my z Dominem dziesięć będziemy rzadko nagrywać raczej, bo wiadomo, teraz są żniwa, okres y, letni. Y, też za niedługo będę mieć żniwa. Y, Domin dziesięć nie ma czasu, bo on jest te, on idzie teraz do drugiej gimnazjum, a ja idę też do... Nie, ja idę do szóstej.
<laughs>
<laughs> Bardzo śmieszne. I zapierdalamy na środek i spadłem!
Gdzie ty jesteś?
Fail, ja pierdolę!
Bo ty jesteś nobem.
No widzisz. I dobra, to zaczynam. Idziemy na kolejną mapę zaraz. Hehehe, skill parkura. Zaczynamy kolejną mapę, tym razem chyba nie zawalę. Jak,
No chyba właśnie zawalić, bo za cały czas zawalasz, jak jesteś ze mną.
jak widzicie, z panem Wilczkiem chcieliśmy nagrać drugi odcinek, ale on wyjechał na wakacje. Ja za niedługo też wyjadę na wakacje i yy, dopiero tak koło września będą te odcinki, bo yy, nie dogadamy się. A z Dominem dziesięć on ma wolny czas, yy, wieczorami ja też, no to se pogramy trochę, nie? Dobra, ja idę już na górę tego budynku całego, chyba idę napieprzać.
No.
Yy, czekaj, drewno, trzeba tu poukładać. Tak, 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 dobra, idziemy. Tu widzimy pierwszą ofiarę, która zaraz dednie. Nie! Dedna! Dobrze, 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 dobrze. Nie.
Widzę cię, widzę cię!
Cio, cio, cio.
Naprzeciwko!
O fucking bitch.
Spadłeś.
Znowu fail. Nie no, ja muszę się ogarnąć na te Skywarsach, więc widzimy się znowu za chwilę.
Ja cię. Widzę cię, Hajesie.
Także jesteśmy y, na kolejnej mapie, y, tym razem chyba nie sfailuję. Y, Domin jest po lewej, po prawej raczej, ale od niego po lewej. Y, no i co? Y, mam złote jabłko.
Tak więc wbijamy do mnie.
Y, dlaczego? Ja zaraz
Dedłeś już?
Nie. Aż taki głupi nie jestem, żeby trzeci raz z rzędu ten.
Się śmiał.
<laughs> Zaraz dednę, ja to wiem.
No ja nie powiedziałbym, może być dednął jeszcze.
Co?
Założymy się, że dedniesz, nie wygrasz ani jednej mapki dzisiaj?
Ale ile mam punktów, a ile ty? A ja z cztery tygodnie gram, a ja pięćset.
No ja mam stówę.
A ty grasz więcej ode mnie.
Nie właśnie, że ja nie gram dużo.
No to, to nie. Gdzie ty tam zapierdoliłeś?
Czekaj, bo ktoś do mnie dzwoni.
Hajefie?
Kurde, ktoś do mnie dzwoni.
Niech dzwoni.
Tak tak nie odbiorę. Ej, zrobiłbyś mi tutaj most?
Cały. Ej.
A rób tam most, rób.
Nie.
Kurde, brakło mi kobl. Fuck. Skok wiary!
Ja mam dwadzieścia.
Skok wiary! Chociaż jestem z kilka parkurowcem.
Nie, nie, ja mam, ja mam, ja mam.
Skok wiary! Jest, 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 jest. Dobra. Ej, tutaj trochę się już pobudowali. Czekaj, to zrobimy tak. Teraz to muszę wygrać. Nie ma bata.
Nie ma mocnych na Mariole.
Jolę, którą całowałem w szkole, ale to jest disco polo.
Aj.
Nie cierpię disco polo.
A już jeden dednięty.
Tak, to zaraz będzie drugi.
Debilu, z drugiej strony sobie rób, bo teraz cię mogą kapnąć.
O właśnie, no ale ja tak robię, bo mi się podoba. Dobra, ej kurde, lepiej nie jest.
Uważaj. Za tobą, za tobą, za tobą!
Idzie na mnie? Co za mną?
Nie, lubię cię strasznie tak.
Dobra, zjemy sobie X jabłko.
Debilu, masz koksa?
No.
Ale gdzie ten hajer jest?
Ja wiem gdzie.
Gdzie? Bo tu jego nikogo nigdzie nie widzę.
Ja go widzę, czekaj, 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 czekaj.
Gdzie on jest?
Przed chwilą mnie walnął. On jest niewidzialny. Gdzieś ty kurwa jest? Ja pierdolę! Nie! Ta!
Tam jest! Na tamtej wyspie.
Gdzie?
Nie, tutaj jest.
Niewidzialny chuj, niewidzialny!
Właśnie widzę. Chodź tutaj, wbijaj tutaj.
Czekaj, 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 czekaj. Chyba to będzie długa mapa. Tam, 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 taram, tam. Kurwa, nie mam tego. Eee, czekaj, czekaj. Ja tam wbiłem do środka. Kurde, idę tam. Fuck, bym nie doskoczył. Huh. Co mnie kurwa ćposz?
<laughs> Tylko my zostali jak jak nie...
Nie, no hajefie! Dobra, widzimy się na...
Mówiłem, że wygram znowu.
Widzimy się na kolejnej mapie. Wznawiamy grę.
Jesteś naprzeciwko mnie.
No wiem! I dlatego idę zaraz na środek. Hajefie. Dobra, mamy, dobra.
Założyłem się, że znowu przegrasz?
Mamy bydyby rzeczy. Gościu tu jest niewidzialny, przed chwilą go widziałem. Także już tutaj y, zabra... Ej, gościu jest niewidzialny!
Widzę.
Dednie cię.
A ja mam... A, strzelę w niego. Kurde.
No.
H F, dead no.
I zobacz, ile już minut.
Yy, sześć dwadzieścia.
To jeszcze czas.
Jeszcze trochę, ale musimy kończyć, bo dopiero muszę kupić limitę, żeby nagrywać powyżej dziesięć minut. Jedziemy z koksem. Gdzie ta ciota jest?
Już dadłeś?
Nie, gdzie ta ciota jest?
Bo debil wypił miksturkę.
A na chuj. Dobra. Tu trzeba... Czekaj, bo ja tu się boję gościa. On jest... Ej, ja jestem sam na sam.
Dednij go.
Tak, kurwa, ciekawe jak. What the fuck? Widzę, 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 widzę. Dead? Kurwa, podpaliłem się. Ja pierdolę, nieogarnięty chłop. O kurwa, no dedłem jak zawsze.
Przy... Brawo!
Dobra, dawaj, dawaj, trzy, dwa, jeden, skok.
Gratulacje! Widzę, jesteś Kalix.
Ja jestem czwarty, a ty? O, jesteś po, po lewej.
I trzeci.
Jesteś ode mnie po lewej.
Jak sobie miecz mam?
Bo żeś kupił, dziwko.
Nie.
No nie, wcale.
Tak się tylko straszę. Czekaj, bo ktoś do mnie pisze na Skype'a. I cześć!
<laughs>
Pisałem, pisałem na Skype'ie z kolegą i mnie dednął w tym czasie.
Kto? Dobra. Pam, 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 param, pam, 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 param, pam, pam.
Przeszłem parkour!
Co?
Parkour przeszłem.
No, za chuja byś nie przeszedł. Kurwa, strzał nie mam, ja pierdolę.
Mówię, a ty mówiłeś, że przeszłeś?
Co? No przeszłem parkour.
No to jaka nagroda była?
Kuźwa, muszę tam iść. Pam, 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 param, kurde, już nie mam. Pam, o fuck. Pam, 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 pam. trzy, dwa, jeden, zero. Dobra, teraz idziemy.
Wygrałeś?
Nie, poczekaj. Kurde, ej, jaki jestem głupi, Boże.
Pam, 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 pam. Kurde, dziewięć szesnaście! Chyba to będzie na dwie części, ale on mnie teraz trafi. No, wiedziałem. Yy, także koń kończymy ten odcinek.
Ja mam dwie.
Bardzo dziękujemy za yy, oglądanie. Proszę o subskrypcję, o lajka.
Lajkujcie, sub.
I obiecuję, że się poprawię w Skywarsa. Nie wiem, dzisiaj skilla nie mam. Także do widzenia.
Na razie.
Żegna się J Matysiook i Domin dziesięć.
Cześć, pa.
Nara.